Zbuduj sam dom i Haharbud prezentuje jeden z najlepiej sprzedających się projektów w dwa tysiące dwudziestym roku, jeżeli chodzi o małe domki trzydzieści pięć metrów kwadratowych. Domek z antresolą. W tej serii zobaczycie pełną budowę od fundamentu aż po dach. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję kanału. Zapraszamy na film.
Maneczko, witamy. No i tak, pierwsze co, to robimy izolację pionową przeciwwilgociową. Staś już na razówę pomalował. Byliśmy na hurtowni, także lecimy drugi raz. Dokładnie wysmarować wszystkie te, jak zostały jakieś szpareczki, nie szpareczki, my to i tak fugujemy, także jest o wiele łatwiej teraz umalować to. Bo jak się nie fuguje, to zostają takie dziady i no, później raz, że dużo więcej idzie towaru, to druga sprawa, jest więcej zabawy, nie? Bo to wszystko trzeba upychać tutaj porządnie przy papie i taka robota, nie? Także tak to, tak to wygląda malowanko. Malujemy na trzy razy i kleimy <clears throat> styropian, jak to przewieje, wyschnie. Przykleimy styropian. Yy, zrobimy, nie była pewna sytuacja, także tak wypuściliśmy bednarkę. Yy, tutaj będziemy mieli skrzynkę na sto procent, także dospawamy jeszcze. No i wypuścimy tutaj, nie? Nie zapominajcie nigdy o tej bednarce, przyspawać do zbrojenia, tak żeby było później uziemienie do skrzynki elektrycznej, nie? Często się o tym zapomina, <clears throat> a później w razie czegoś jakiś pierun szczeli i każdy się cieszy, że ma ubezpieczenie, a gość przychodzi z miernikiem, sprawdza, dziękuję, do widzenia po ubezpieczeniu. Albo później się wbija jakieś pręty, cuduje, kombinuje. Można i tak, jak to woli.
Tak samo zawsze robimy odgrom z zewnątrz, nie? W ten sam sposób. Na większych domach cztery sztuki. Nie jest to konieczne, już nie pamiętam do ilu metrów, ale niech będzie, nie? I tak nikt tego nie podłącza przeważnie. Na tyle budów raz nam się zdarzyło, że ktoś podłączył, nie? Znaczy wyprowadził na dacho, może tak powiem, nie podłączył. Cholercia, coś mnie gardło siepie. Chyba od tego zimnego picia. Porządnie wysmarować i, i będzie baja. Dobra, wymalujemy. A jeszcze tutaj wyprowadzimy sobie rurkę P C V-kę. Yy, pokażemy wam, nie? Żeby później przewód z yy, przewód, yy, no, zasilający, nie? Budynek przepuścić.
A jeżeli szukacie większych projektów, zapraszamy na naszą stronę w w w kropka budowa kropka edu kropka p l, gdzie znajdziecie tam nasz topowy projekt, czyli dom na start bez kredytu sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe oraz dom sto szesnaście metrów kwadratowych i dom stodoła dziewięćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Jeżeli szukacie dużych domów, to jest idealne miejsce dla Was. w w w kropka budowa kropka edu kropka p l.
No i niestety na razie nie zdobyliśmy rury wodnej, nie? Tej niebieskiej, żeby przekopać ją pod fundamentem. Także jeszcze mamy czas do jutra. Coś się wymyśli. Nigdzie tutaj w okolicy nie ma. Chcieliśmy już po prostu kupić dziesięć metrów, tak żeby było do studzienki. No ale jak się nie uda, mamy parę metrów, także po prostu się wyprowadzi i tyle, a później trzeba będzie to połączyć, nie? <clears throat> Przeważnie tak robimy, że trzy metry po prostu przekopujemy i tyle. Później się łączy to. No ale jak tutaj jest tak bliziutko, to nie ma problemu, nie? Od razu tyle, ile trzeba. <clears throat> Dobra, wracamy, jak będziemy kleić styropian. No i tak, żeby nie, nie tracić czasu i czekać, aż wyschnie, to sobie pomontujemy, nie? Parę rzeczy. Czyli tak, ta rureczka pójdzie tu. Ta rureczka pójdzie tu. O. Prawda? <clears throat> Teraz zobaczymy, ile jest, ile jest za długa.
O, ty. czterdzieści pięć centymetrów. Utniemy czterdzieści cztery. Niech będzie zapas. Tarara, tarara. czterdzieści cztery. No. czterdzieści cztery. O, piszę. Dobra. Można by tak w kółko się bawić, ale... O. Gdzie jest piłka? Nie chce mi się przewodu rozciągać, a diaksa na baterię mamy w drugim samochodzie. Ale idzie jak złoto.
Co tam mówisz?
A, pokazuję, jak sobie zrobić przewód. A, prze, przepust na przewód. O co chodzi, Przemo?
Wiem, o co chodzi.
O. I tu rozumiesz sobie później przewoda prze, <laughs> prze, prze, Nie, rozumiem, ale nie wiem, o co ci chodzi.
Wiem, wiem o co chodzi, ale...
<laughs> Rozumiem, ale nie wiem, o co ci chodzi. I teraz tak. Jak deczko to wystaje, chociaż powiem wam, będzie nas to później, albo i nie będzie. Niech wystaje. <clears throat> Tu i tak weźmiemy, zatkamy czymś. Przy samej ścianie to nie będzie problemu, nie? Także może tutaj bloczka. Jedno, tutaj drugie. Chodzi o to, żeby przy zasypywaniu nam to się nie rozleciało. No i tak, dziurki wywiercone. Kołeczki wbijamy. Cyk, pyk, myk. Nie wejdzie za Chiny ludowe. O.
Tego to wyłap, co?
Co? No, to, to już niepotrzebne. Daj no, wizłeś mi tę wkrętarkę.
Już trzymam.
Ciach, pach.
Jak się nazywa to?
Co? Rurka?
No.
To jest jakieś P C V. Szare, burej. Ciach, pach, mach. Babkę w piach.
Bo tam gdzie kuchnia teraz będzie, to miały być schody, nie?
No.
A pod schodami miał być kanciapa na graty, nie? Wiesz, no bo tu nie ma miejsca na graty, nie?
No.
Ale zrobimy tak, że jak tutaj będą drzwi, nie? To tutaj, bo tu okien nie będzie, tu będą schody nad drzwiami.
Wszystko na papierze poproszę, bo <laughs> ja nie widzę twojej wizji.
Będzie.
<laughs>
<laughs> Wiem. Ja właśnie nawet przygotuję kurwa wizualizację, człowieku.
Mm.
Jest taki program, wiesz co? Darmowy, no to. Człowieku, robisz jak chcesz, nie?
No i dobra, bierzemy teraz to tutaj, przykręcamy. Nie lubię takich rzeczy robić w rękawiczkach, ale się pobrudzę. Ta, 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 ta. Teraz to tak. Chodzi o to, żeby przy zasypywaniu, przy ubijaniu skoczkiem nam to się nie poprzestawiało. Znaczy nie poprzestawiało. Nie rozleciało. Tadam! Tam jeszcze utnę ten nadmiar. Pozatyka się tu dziurki. Dekielka nie mamy, ale to nie ma problemu. Coś się tutaj... Ja to przeważnie biorę troszkę pianki. <clears throat> Później się rureczkę odkopuję, kabel, przewód się tędy wpycha i tyle, nie? Przeważnie robimy yy, co najmniej dwie, tak? Do bramy i do tego, ale tak jak Tak jak tutaj spokojnie, spokojnie się zmieści. Do bramy, do garażu, do czegoś, do czegoś. Nieraz to i potrzeba pięć sto pięćdziesiątek. <laughs> I bierzemy się za klejenie. Kleimy na klej w piance. Tylko musi, musimy odkręcić. Klej trzeba położyć i odczekać. My akurat mamy klej sześćdziesiąt sekund, który można nabyć w naszym sklepie. To jest wygodne, bo powiem wam, tak jak jeszcze dzisiaj wieje, to przeważnie trzeba czekać trzy minuty, póki się go przyklei, nie? A tu sześćdziesiąt sekund można go kłaść. Yy, to na razie go nie smaruję. Mhm, mhm. Minęło sześćdziesiąt sekund. No i tak, minęło sześćdziesiąt sekund. No dobra, bo nie będę oszukiwał, może sto dwadzieścia. <laughs> Daj poziomicę. Ale to też nie przeszkadza. Ustawiamy do pioniku. Elegancko. Elegancko, jak widać, proszę bardzo, pionik jest. Rach, ciach, pach. Dopychamy. Tak naprawdę jak ściany mamy przypilnowane, to ta poziomica jest tutaj zbędna. Tym bardziej, że idzie to pod ziemią, prawda? To jedynie co kret może zauważyć. No ale jak widać, pionik jest, czyli ściany są równe. Klepiemy styropian, staramy się, żeby tu nie było żadnych szczelin, ale oczywiście e, trochę zmolestowane były na hurtowni. Nic innego nie mogliśmy dostać. Ładniejszego ostatnie, ostatnie powiem, że tak płyty wzięliśmy. No i nieraz tak to wygląda. Będzie trzeba po prostu pouzupełniać to wszystko klejem w piance, nie? <coughs> No i psiukamy dalej, nie? Psiukamy, kleimy i wracamy, jak będziemy bom-, bąbelkową tą folię montować. A jeszcze pokażemy. Nakładamy klej do styropianu. Hop. Hop.
Rach, ciach, pach. Tutaj już odczekaliśmy, bo trzeba odczekać troszkę, tak. I kleimy. Rach, ciach, pach. Pionik jest, pionik jest. No ale na ścianie jak jest pion, to i tu musi być. Także jest bajeczka. Jeszcze po jakichś dwóch minutach można dojść, skorygować. Znaczy to zależy wszystko od producenta, prawda? Ale jak jest pion na ścianie, to ta poziomica formalność. O. I tam oczekujemy chwilę i kleimy dalej. Dobra, wracamy, jak będzie akcja z folią. Pewnie dużo osób się będzie pytało, dlaczego nie kleimy do samej góry. Chodzi o to, że jakbyście wykleili do samej góry, to na sto procent poniszczycie ten styropian. Druga sprawa, będziecie musieli później doklejać, prawda, żeby zrobić sobie, przeciągnąć tą szerokość. Przeważnie się robi cokolik, także później się doklei całą płytę. Nie ma żadnych strat. Przeważnie cokolik wychodzi yy, tak jak podłoga, nie? Na pierwszej, na pierwszej warstwie dwadzieścia sześć centymetrów. Teraz mamy do tego no dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem, także jest tylko ten felc do ścięcia. Później idzie na to piętnastka czy dwudziestka, co tam będzie Przemek chciał. I z automatu nam wychodzi cokolik, nie ma żadnych odpadów. Teraz wywiniemy sobie folię kubełkową na to, zasypiemy i zostawiamy to tak. Raz, że mamy zabezpieczone. Druga sprawa, nie ma żadnych odpadków i zmarnowanych pieniędzy. Rozkładamy folię kubełkową. Ciach. Prosta sprawa. Przybić wkrętem, gwoździem, czymkolwiek. A żeby są specjalne niby takie do przybijania, ale to pamiętajcie, że folia kubełkowa nie ma pełnić funkcji przeciwwilgociowej, nie? To jest tylko po to, żeby styropian się nie uszkodził, no i miał tutaj wentylację, nie? Ale nie pełni funkcji przeciwwilgociowej. Rach, ciach, pach.
No i tak lecimy w koło, nie? Nie ma co tu więcej bardziej, nie ma co tu bardziej filozofować, że tak powiem. Tak, Przemo przekopał rurę wodną pod fundamentem, pod ławą, prawda? Tutaj jest przymocowana. Po prostu na czas do zasypania tak naprawdę, co jest ważne. No tam później, to znaczy za chwilę zasypię Przemek piaskiem z cementem, zaleję wodą, będzie, będzie git. Ale co jest bardzo, wa- bardzo ważne, tutaj, żeby obsypać porządnie tą rurę pod spodem, pod rurą, między rurą a ścianą ubić, zrobić górkę, żeby podczas zasypu i ubijania skoczkiem po prostu jej nie, nigdzie nie złamać, nie? Bo jak będzie załamana, to będzie niefajnie. No. Jeszcze jedno. Zawsze bąbelkami, bąbelkami, wypustami tych bąbelków do styropianu, nie odwrotnie, bo jak dacie odwrotnie, to po całej wentylacji tego styropianu, nie? I po całej ochronie tego styropianu przed uszkodzeniem. Chociaż i tak jakby był jakiś kamol, czy nie wiadomo co, to na niewiele się to zda, no ale wentylacja musi być, nie? Jakby ją gdzieś tam kawałek rozedrzeć czy coś, to to tragedii nie ma. Gorzej jakbyście nic nie dali. No i tak, wodę mamy wyprowadzoną, przepust na przewód zrobiony, yy, odgrom zrobiony, uziemienie zrobione, także wszystko pomalowane, izolacja pionowa przeciwwilgociowa zrobiona, izolacja termiczna, styropianek zabezpieczony. Tak naprawdę trzy dniówki dobre roboty. No i co? Dzisiaj mamy południe i czekamy na koparkę, nie? Koparkę ma, będziemy mieli dopiero jutro o godzinie siódmej rano. Także myślę, że do południa to zasypiemy, uklepiemy. No i kanalizacja. I pojutrze beton. <laughs> Tak, Przemo?
No i kończymy poziom zero. Tak.
I kończymy poziom zero, nie? No bo dobre trzy dni, nie? Dobre trzy dniówki to nam zajęło. Dobre trzy, trzy dnióweczki. No i też ile będziemy tę podłogę zalewać?
Podłogę?
No, dziesięć minut?
Piątek?
<laughs> Nie no, nie piętnaście. Z pompy.
No teraz kanalizacja, tak?
No.
Zasyp i kanalizacja.
No jutro zasypiemy i bierzemy się za kanalizę.
A ja zabiorę matkę.
A ty zabierzesz matkę. <laughs> Dobrze, także co? Trzymajcie się. Do następnego.
Dziękujemy za obejrzenie pierwszej części. dziesięć tysięcy łapek pod filmem i puszczamy kolejny odcinek, a mamy już kilka na kanale zgromadzonych. Jeżeli szukacie większych domów niż trzydzieści pięć metrów kwadratowych, zapraszamy na naszą stronę budowa kropka edu kropka p l. Tam znajdziecie nasze topowe projekty, które mają olbrzymie zainteresowanie, tak jak dom na start bez kredytu sześćdziesiąt trzy metry kwadratowe, sto szesnaście metrów kwadratowych z poddaszem oraz dom stodoła. Zapraszamy także na nasze fanpage, fanpage na Facebooku Zbuduj sam dom oraz fanpage Haharbud oraz Instagramy Zbuduj sam dom oraz Instagram Budowa Samemu. A w dzisiejszym odcinku do wygrania projekt właśnie tego domu trzydzieści pięć metrów kwadratowych z antresolą. Jeżeli chcecie zgarnąć ten projekt, w opisie filmu znajdziecie szczegóły. Pozdrawiam serdecznie, Wojtek ze Zbuduj Sam Dom oraz zapraszam na kanał Przemka Budowa Domu Systemem Gospodarczym. Za chwilę wyświetli się kółeczko i zasubskrybujcie kanał Przemka.